<laughs> Trzy jedynki.
Trzeci akt tak szybko. Jeszcze 10 i koniec gry.
Dzięki. Ja nie wiem, ile jest aktów, nigdy nie przeszłam tej gry całej, więc nie wiem.
Nie. Mi też się znudziła to, ale długo jeszcze, długo.
Nie wiem, a czy ja ją przeszłam całą, ale nie przyglądałam się aż tak szczegółom typu...
Gratuluję wytrwałości, bo chyba nawet twórcy nie przeszli całej.
Ale Underworld już się nie... Znaczy przeszłam połowę Underworld, ale zacięłam się w jaskini, w takim labiryncie podziemnym i koniec. Już nie dałam rady więcej.
Trzeba się było podekspić.
Ale nie, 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 zacięłam się w sensie nie mogłam przejść, nie mogłam wyjść z tego labiryntu, nie mogłam znaleźć wyjścia. <clears throat> W takim sensie. Dobra, posprzedaję parę przedmiotów. To muszę z tym coś zrobić, kiedyś znajdę gościa i się tym zajmę. A na razie... No weź to sprzedaj, kobieto!
O, całkiem sporo już tego oro jest.
No. A jak?
Masz go nawet więcej niż mój barbarzyńca na 28 poziomie.
Uuu, widać jesteś... Widać ja jestem trochę bardziej oszczędny od ciebie.
Oj, oj, oj tam, oj tam. Ja wydawałem tylko na mikstury.
No to ile ty tych mikstur kupowałeś, żeby wszystko wydać?
I od czasu do czasu na wino mszalne u mnichów.
Wino mszalne. Wino mszalne było w Sacred... Nie w Sacred... Ja mówię, w Sacred... W Drakensangu było.
Tak, kojarzę coś takiego.
26... 86... Królik w mordę Kuby.
Ale ono jest kwaśne i gorzkie. Co to królik?
Tak, w mordę Kuby. A czy w mordę Kuby? Kubę w mordę. <laughs> Co ja w ogóle mówię? Morda w Kubę. No nie. <clears throat>
Króliczek, dlaczego? Co on robi?
Drapie, próbuję zrobić dziurę w klatce na dole, w sensie w dnie.
Kiedy on w końcu zrozumie, że się stamtąd nie wydostanie, no?
On tak robi od początku, cały czas. Znaczy, bo królik próbuje kopać nory, a on nie może, bo nory się nie da zrobić w plastiku. Próbuje, ale mu nie wychodzi. Co zrobić? Co ja sprzedałam? No dobra. To jeszcze, co to w ogóle jest?
To wsyp mu tam z 10 litrów ziemi.
Ale nie, on wtedy to wiesz, zasika i wszystko i będzie śmierdzieć. <laughs>
Fuuu. Trzeba było powiedzieć, że wtedy nie zrobi nory i by było, i by wystarczyło. No.
Musiałem cię jakoś obrzydzić, wtedy jeszcze przestałeś o to pytać.
Nie było już bardziej delikatnego sposobu. Nie, wystarczyło powiedzieć, przestań się interesować królikiem.
Ale to już mówiłam ci od bardzo, bardzo dawna.
Ale dzisiaj jakbyś powiedziała, to bym sobie o tym przypomniał, wziąłem to sobie do serca, przemyślał i może bym się na następny raz poprawił.
To było bardzo takie niesamowite.
Magic.
Maj ten magic.
Albo tragic, tragic, tak.
Sam jesteś tragik. Czekaj, moment, coś nie tego.
Co? Wzdychasz, jęczysz w ogóle, co to ma być?
Sam jesteś tragik.
<laughs> To było coś miłego.
No nie wiem, czy nazwanie kogoś osobą tragiczną jest.
<laughs> Ale ja mówiłam tragik, nie tragiczna. <laughs>
Mimo wszystko jest to spokrewnione ze sobą osoba tragiczna.
Ale spokrewnione, a nie dokładnie to samo.
A co w tym jest takiego miłego?
Sam fakt, że ja to mówię, powinno być wystarczająco miłe.
Tak, to jest argument, który rzeczywiście trafia w samo sedno
Czego?
naszej esencji rozmowy. O!
O, wysłowiłeś się, gratuluję. Masz punkt.
Coś mi się wydaje, że w twoim rankingu jestem naprawdę w drugiej dziesiątce.
<laughs> Nie, dlaczego tak uważasz?
Nie, jesteś w trzeciej.
<laughs> Aż tylu znajomych nie mam.
Oj, Danon. <laughs>
<laughs>
Na ostatnim miejscu.
Gdybyś był na ostatnim, nie nagrywałabym z tobą, geniuszu.
A kto jest na ostatnim? Czyżby osobnik, którego nazwa zaczyna się na literę B, a kończy się na Z?
Czekaj, nie.
I który...
Nie.
No, nieważne.
Nie. Mówię, że nie, to znaczy, że nie. <clears throat>
Przedostatnie miejsce też jest dobre. Dobrze, ruszajmy już. Ku głównemu questowi.
Tak, lepiej zajmijmy się. W ogóle gdzie mam iść?
No rzuć okiem na mapę, tak?
No właśnie to robię, nie mogę nacisnąć guzika. Wow, ile tego, gdzie mam iść? No, no w mordę mi siano. Jakie to duże. Tu mam iść!
A, tam. A nie miałaś tam chyba gdzieś. A jest przecież portal.
No, gdzie ty masz? Och, ty misia.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Ale tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma.
Ale no to musisz dojść kawałek. No pewnie, że tam nie masz, bo tam jest...
Jaki kawałek? Co to jest kawałek według ciebie? To jest według mnie...
Ale tu się teleportuj właśnie tutaj, albo tam się teleportuj.
Aaaa!
Podźwignij sobie do góry tą mapkę.
Ale to strasznie dużo. Gdzie to, co to w ogóle jest?
Tutaj. Nie tutaj.
Za chwilę przycisz swoje ten. Co, jak się nazywa ten portal? Silver Quick?
W Beli w.
Aha, dobra, BLW, dobra.
Do góry, ale nie do tego, nie do tego się teleportuj.
Ale gdzie chcesz?
Do góry, o tu masz, w górach tam taki portal masz.
Dobra, jak się nie uda stamtąd dojść, to się nie pozbierasz. Jak się nazywa to miejsce?
Dystans jest taki sam, ale widoki są ładniejsze.
Ale jak się nazywa miejsce? Jak się nazywa ten portal?
Ja ci powiem, tylko musimy dojść do tego, do portalu.
Oj, dobrze, już idę, moment. Cierpliwość, cierpliwość.
Ja ci staram się pomóc.
Ja wiem, ty mi zawsze chcesz pomóc i zawsze to robisz. Tylko ja nie potrafię tego docenić. Dobra, który?
No, nie, no nie naciskaj. Korad Nur, nie, no. No, te, no. Maska, jak to się... Maskarel, mam nadzieję, że tam, tak, to jest to.
Nie!
<laughs> Wiedziałem, że się pomylę, ale nie jest daleko. Portowalą na pewno nie.
Daj mi popatrzeć w mordę misia kopanego, no.
Jakbyś zaznaczyła wszystkie portale, to by nie było problemu.
Wej.
Korad Nur to przecież jest pustynia.
Ale Koradnur nie zaznaczyłam.
Nie, a jakoś się świeci na biało. No i widzisz to...
Ale nie Mówię, że nie zaznaczyłam, w sensie nie weszłam.
Widzisz, no tu miałeś portal, no.
Geniuszu, wiem, że tutaj miałam portal, to była ostatnia z możliwych opcji, w związku z czym wiadomo, że to było tutaj. Oj.
Mi gra lubiła kasować wszystkie moje zapisane portale. Nie wiem, w ogóle mój komputer był lewy. No, to znaczy jest lewy.
Ten jest taki sam.
Też ci znikają czasami save'y. No ja raz, jak mi raz zjadło plik z Windowsa Live Movie Makera, mimo że nic przy nim nie robiłem, no to się zdziwi.
Mówię, że... Miałam na myśli, że ten jest taki sam, w sensie, że ten twój teraz jest taki sam.
No.
Nie, że mój. Mój jest w miarę jeszcze okej, jeszcze działa.
Ale twój ma Vistę i powinien być przegrany.
No to jest racja, ale już nie mogę tego teraz zmienić.
Reklamacja.
No. Ale co im powiem, że gier nie mogę zainstalować? Też mi.
No powiesz, że z mostu, że zrobili system, który jest do 4 liter i żąda...
Ale to wszyscy tak mówią i nic to nie daje. Nic nie zmieniają.
Ale była kampania, w której Microsoft oferował Windows 7 za niewielką dopłatą albo w ogóle za darmo. W ramach rekompensaty.
Ale nie, w Madrycie tego nie było i coś takiego nie brzmiało w ogóle. Nigdzie w internecie nic takiego nie widziałam w Madrycie. Musiałem jechać.
Było, bo w Polsce było, na pewno w Niemczech było, było też we Francji, było w Portugalii, były te akcje organizowane.
No to w Hiszpanii nie słyszałam o tym i nikt mnie o tym nie poinformował.
Ale każdy użytkownik tam, który ma oryginalne oprogramowanie Windowsa, na przykład Visty, ma prawo albo wymienić je na Windowsa 7, albo je wymienić z niewielką dodatkową dopłatą. Bardzo niewielką.
Trudno. Przejdę gry i dopiero wtedy się zacznę zastanawiać nad zmianą.
Tak, szkoda, że już kampania wygasła.
Ale mogę kiedy indziej sobie kupić po prostu. Już to trudno. Już trudno. Cel uświęca środki.
Nie martw się, Venomusek ma oryginalne oprogramowanie.
Aha.
<laughs> Oj, kolejna rzecz mi się śmieszna przypomniała. Ja się śmieję z tej rzeczy 4 dni.
Jakiej? No powiedz, zdradź.
A to mi Kartofelek opowiadał historię właśnie. Taką wymyśloną oczywiście, ale ona była taka śmieszna. Iż poszedł do sklepu.